Dziś prawdziwa polityczna bitwa o wizję Polski. Dwie konwencje i dwa światy. Prawo i Sprawiedliwość stawia na bezpieczeństwo, rodzinę i suwerenność, a Platforma Obywatelska w swoim zwyczaju więcej słów niż konkretów. Kto przekona Polaków, a kto przegra z rzeczywistością? O tym już za chwilę w Plusie. Natalia Rzeźniczak, jedziemy.
Dwie największe partie na polskiej scenie politycznej zwierają szeregi. Donald Tusk wyprowadza sztandar Platformy i liczy na to, że nowa nazwa zmieni notowania jego rządu. Prawo i Sprawiedliwość debatuje o programie na kolejne wybory parlamentarne. W Wielkiej Brytanii obława za migrantem z Etiopii, który został skazany za napaść na czternastolatkę. Mężczyzna miał zostać deportowany. Tymczasem przez pomyłkę wypuszczono go z więzienia. Dla przestrogi rowerzysta mimo czerwonego światła wjechał na przejazd prosto pod nadjeżdżający tramwaj. Jak to się skończyło? Powiemy w Plusie. Pokażemy też, jak reprezentacja Australii wyrąbała sobie drogę do Mistrzostwa Świata w tej nietypowej dyscyplinie.
To gorący politycznie dzień. Dwie największe partie rozpoczęły przygotowania do zbliżających się wyborów parlamentarnych. Z jednej strony konwencja programowa Prawa i Sprawiedliwości, z drugiej strony zjednoczeniowa Koalicji Obywatelskiej. To już niemal tradycja, gdy jedna partia ma duże wydarzenie, to druga musi na nie odpowiedzieć.
Tu nikt nie zamierza odstawiać nogi. Walka o głosy w wyborach parlamentarnych za dwa lata właśnie się rozpoczęła. Prawo i Sprawiedliwość chce wyjść naprzeciw potrzebom Polaków.
My Polakom chcemy przedstawić pewien plan działania, plan gospodarczy, bo dziś każdy ma problem z drożyzną, każdy ma problem z tym, żeby mieć pracę z dłuższej perspektywy czasu i chcemy Polakom pokazać alternatywę. Chcemy Polakom pokazać, że Polska najbardziej rozwijała się za czas Prawa i Sprawiedliwości.
Na drugim biegunie Kongres Koalicji Obywatelskiej.
Mówmy prawdę, przeciwstawiajmy się złu. Nie dajmy się steroryzować. Nie pozwólmy, aby Polskę ogarnęła znowu fala kłamstwa, pogardy, nienawiści. Między innymi właśnie po to tu dzisiaj jesteśmy.
My nowy program, oni nowa nazwa. Od nowej nazwy, od mieszania herbata się nie robi słodsza. A z jaki ma stosunek obecny premier, mój następca, do wszystkich swoich obietnic, to wszyscy doskonale wiemy.
Jako pierwsi po wielu latach postanowiliśmy nazywać rzeczy naprawdę.
Nowa nazwa, stare wojenki. Posłowie koalicji trzynastego grudnia przerzucają się winą.
Korupcję korupcją.
Żyliśmy później dwa miesiące opowiadaniami przez ministra Krajewskiego, że będziemy walczyć o to, żeby Mercosuru nie było, jak wszystkie dokumenty już od dłuższego czasu no, wskazywały na to, że te rozmowy nie poszły po myśli.
Od ostatnich wyborów parlamentarnych notowania rządu Donalda Tuska regularnie spadają.
Fatalna pomyłka brytyjskich władz. Na wolność trafił obywatel Etiopii skazany za napaść seksualną na czternastolatkę. Mężczyzna został omyłkowo wypuszczony z więzienia w Chelmsford. Do tej pory go nie złapano. Incydent wywołał polityczne trzęsienie ziemi i falę krytyki pod adresem służb więziennych.
czterdziestojednoletni Etiopczyk to Hadusz Kebatu, który został omyłkowo zwolniony z więzienia w Chelmsford w hrabstwie Essex. Mężczyzna wsiadł do pociągu jadącego do Londynu. Premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer określił incydent jako całkowicie niedopuszczalny. Kebatu, który przepłynął do Wielkiej Brytanii na małej łodzi, został skazany we wrześniu, a sąd wpisał go do rejestru przestępców seksualnych na dziesięć lat, uznając za osobę stwarzającą poważne ryzyko ponownego popełnienia tego przestępstwa. Ojciec czternastolatki, ofiary Etiopczyka, osobiście udał się do więzienia w Chelmsford, żądając wyjaśnień po tej szokującej pomyłce. Co to był za wyścig? U wybrzeży miasta Chipiona w południowo-zachodniej prowincji Kadyks hiszpańskie służby skonfiskowały prawie dwie tony haszyszu. Podczas operacji przejęcia łodzie patrolowe razem z helikopterem ścigały podejrzany statek. Oprócz ogromnej ilości nielegalnej substancji na jego pokładzie znaleziono również sto czternaście pojemników wypełnionych paliwem. W wyniku pościgu zatrzymano cztery osoby. Rowerzyści nie są zwolnieni z przestrzegania sygnalizacji świetlnej, przypomina o tym zespół tramwajów warszawskich, publikując nagranie z niebezpiecznego zdarzenia w ramach przestrogi. Przeszkody w postaci czerwonego światła i nadjeżdżającego rozpędzonego tramwaju nie powstrzymały rowerzysty przed przejazdem przez torowisko. Doszło do zdarzenia, które mogło zakończyć się tragicznie, dlatego warto pamiętać, że czerwone światło to znak stop, także dla rowerów.
W plusie przeniesiemy się do Paryża, gdzie jedno z dzieł sztuki mistrza dwudziestego wieku właśnie pobiło kolejny rekord. Kto był jego muzą i ile zapłacono? Zaraz się przekonamy.
W Ekspresie Plus przyjrzymy się powrotowi dwóch pand w rodzinne strony. Słodziaki szykują się do wyjazdu z francuskiego zoo. Sprawdzimy, dokąd jadą. Zima zbliża się wielkimi krokami. Gołym okiem widać to w Tatrach, które zostały pokryte przez biały puch. Synoptycy ostrzegają tam przed mroźną aurą. Polskie piłkarki zremisowały z Holenderkami na stadionie w Gdańsku. Nasze reprezentantki nie straciły ani jednej bramki w meczu z czołową europejską drużyną.
Autonomiczne taksówki już znamy, ale elektryczne samochody do wynajęcia, które podjeżdżają na miejsce bez kierowcy, to nowość. Takie auta to propozycja dla tych, którzy boją się całkowicie powierzyć swojego życia wirtualnemu kierowcy, ale nie zamierzają udawać się do wypożyczalni.
Wygląda jak super stanowisko do komputerowych gier, a to prawdziwe centrum sterowania. Berliński startup testuje usługę carsharingu z wykorzystaniem samochodów autonomicznych. Wystarczy kilka kliknięć w aplikacji, a zdalnie sterowany samochód podjedzie pod wyznaczony adres w pełnej gotowości do wynajęcia. Kierowcy brak, ale w pomieszczeniu wyposażonym w monitory i kierownicę siedzi pilot, który nawiguje samochód i dba o to, by dotarł on we właściwe miejsce. A gdy zaparkuje, można wsiąść i jechać. Prościej być już chyba nie może. Ale czy bezpieczniej? To się okaże. Dwie główne atrakcje francuskiego zoo, pandy Huan Huan i Yuan Zi, szykują się w podróż powrotną do Chin, gdzie spędzą resztę swoich dni. Opiekunka, która zajmuje się nimi od ich przyjazdu w dwa tysiące dwunastym roku, nie kryje wzruszenia. Przed wylotem pandy przejdą obowiązkową kwarantannę, podczas której opiekunowie zadbają, by czuły się jak najlepiej. Zoo już planuje rozmowy z Chinami o nowej umowie, która pozwoli sprowadzić kolejne pandy.
Co by się stało, gdyby można było zobaczyć swoje życie z innej perspektywy? Jak wpłynęłoby to na nasze dalsze życie? Takie pytania stawiają twórcy meksykańskiego dokumentu Wielkie Ostrzeżenie. Jego kinowa premiera już w przyszłym tygodniu.
A sign in the heavens of this sort.
Wielkie Ostrzeżenie to więcej niż film, to duchowe doświadczenie.
All light in the heavens will be extinguished.
Obraz Juana Tameza opowiada o ludziach, którzy przeanalizowali wszystkie popełnione w życiu grzechy i uświadomili sobie, w jakim miejscu drogi do zbawienia czy też zatracenia znajdują się obecnie.
There will be great darkness over the whole earth. There will come forth great lights which will light up the earth for a period of time.
Twórcy filmu sięgają do mistycznych przekazów, według których każdy człowiek na świecie otrzyma łaskę oświecenia sumienia. Ten moment nazwano Wielkim Ostrzeżeniem. Warto wybrać się na tę produkcję.
You may ask, is it real? Is it a hallucination?
Premiera już w piątek.
It was like right in the moment about my whole life, my whole life in a matter of minutes.
Przed nami kolejna odsłona tegorocznego festiwalu Jazz po polsku. Już jutro w warszawskim klubie Jasmine usłyszymy najbardziej znane standardy jazzowe w wykonaniu małych i dużych gwiazd. Wystąpią między innymi Adam Jarzmik Quintet i Vincent Meissner Trio. W programie także warsztaty współczesne techniki kompozycji w muzyce jazzowej i awangardowej. Pierwszy koncert rozpocznie się o dziewiętnastej trzydzieści. Aida, jedno z największych dzieł Giuseppe Verdiego, ponownie w Operze Krakowskiej. Skomponowane do libretta Antoniego Ghislanzoniego, powstało na specjalne zamówienie z okazji otwarcia opery w Kairze. Entuzjastyczne przyjęcie i kolejne premiery na światowych scenach operowych sprawiły, że opowieść o etiopskiej księżniczce znalazła swoje stałe miejsce w kanonie literatury operowej. Sztukę można obejrzeć od czternastego do dwudziestego trzeciego listopada.
A skoro mowa o sztuce, to teraz będzie sztuka warta miliony. Obraz hiszpańskiego artysty Pabla Picassa, który przedstawia jego muzę i partnerkę Dorę Maar, został sprzedany na aukcji w Paryżu za zawrotną cenę ponad trzydziestu jeden milionów dolarów.
Według specjalistów portret Dory Maar jest jednym z najbardziej poruszających dzieł Picassa, bo powstał w okresie, gdy artysta porzucił swoją muzę dla innej kobiety. Przejmująca miłosna historia obrazu od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku była w posiadaniu francuskiej rodziny, która przez dekady przechowywała go w swojej kolekcji. Decyzja o sprzedaniu obrazu zapadła po tym, jak spadkobiercy nie byli w stanie fizycznie podzielić obrazu między siebie. Aukcja potwierdziła, że dzieła hiszpańskiego mistrza wciąż osiągają rekordowe ceny, a ich wartość z biegiem lat tylko rośnie. Nowy nabywca nie szczędził grosza i kupił obraz za ponad trzydzieści jeden milionów dolarów. Tożsamość kupującego nie została ujawniona. W zoo w San Antonio zrobiło się naprawdę jesiennie. Hipopotamy, zazwyczaj spokojne i dostojne, zamieniły się w prawdziwych smakoszy. A wszystko za sprawą dyni. Opiekunowie przygotowali im specjalny jesienny przysmak – ogromne pomarańczowe dynie, które hipopotamy zjadały ze smakiem. Te wielkie mokre pyski z łatwością poradziły sobie z wielkimi dyniami. Jesień przyszła do Teksasu, a hipopotamy świętują ją po swojemu. Smacznie, głośno i z szerokim uśmiechem. Odbieramy świeże dostawy, ogłosili pracownicy Tatrzańskiego Parku Narodowego. I nie chodzi tu o oscypki, a o tony śniegu z dostawą prosto z nieba. Na hali gąsienicowej zrobiło się tak biało, że mógłby się tam zaszyć niedźwiedź polarny i nikt by go nie znalazł. Turyści, którzy wyruszyli na jesienny spacer, teraz raczej ćwiczą przetrwanie w warunkach polarnych. I M G W ostrzega, że temperatura spada, a śnieg rośnie jak drożdżowe ciasto. W Dolinie Pięciu Stawów już minus jeden, a wkrótce może być piętnaście centymetrów puchu. Synoptycy ostrzegają, w wyższych partiach będzie jeszcze więcej bieli i lodu.
W nadchodzących dniach pogodę kształtować będzie układ niżowy, co oznacza ochłodzenie i spore opady deszczu. Już w poniedziałek najchłodniej będzie na północy, gdzie termometry wskażą zaledwie siedem stopni, a na Dolnym Śląsku spodziewamy się intensywnych opadów. We wtorek deszcz obejmie już cały kraj, najmocniej popada na południu. Termometry wskażą od ośmiu do jedenastu stopni na Pomorzu. W środę odczujemy lekkie ocieplenie, na zachodzie trzynaście stopni. Sucho z największą ilością przejaśnień na Podkarpaciu. W większości regionów spodziewamy się przelotnych opadów i chwil ze słońcem.
Koniec października może oznaczać tylko jedno. Powrócił alpejski Puchar Świata. Pierwsze zawody klasycznie odbyły się w austriackim Sölden, gdzie na najbardziej stromej trasie w całym kalendarzu triumfowała bohaterka gospodarzy Julia Schipp.
Austriaczka utrzymała dużą, ponadsekundową przewagę po pierwszym przejeździe i wygrała slalom gigant w inauguracyjnych zawodach Pucharu Świata. Miejsce na podium uzupełniły zaś Amerykanka Paula Moltzan oraz Szwajcarka Lara Gut-Behrami. Nieźle na jednej z najtrudniejszych tras Pucharu Świata poradziła sobie nasza alpejka Maryna Gąsienica-Daniel. Polka zakończyła zmagania na siedemnastej lokacie. Bez Ewy Pajor też można osiągać dobre wyniki i nawiązywać walkę z mocniejszymi od siebie. Polki udowodniły to podczas meczu towarzyskiego z Holandią. Na stadionie w Gdańsku biało-czerwone zrehabilitowały się za niedawną porażkę z Oranje jeden do czterech, ostatecznie uzyskując bezbramkowy remis. Polki zagrają jeszcze jeden mecz podczas październikowego zgrupowania. We wtorek zmierzą się na wyjeździe z Walią. Rywalizacja zacięta, aż wióry leciały. Australijczycy z szóstym z rzędu mistrzostwem świata w sportowym cięciu i rąbaniu drewna. Reprezentacja z antypodów wyrąbała sobie drogę do tytułu, pokonując w wielkim finale kadrę ze Szwecji. Co ciekawe, podium uzupełnili nasi reprezentanci, którzy byli szybsi od Nowozelandczyków.
Australia!
Pinokio płakał, gdy oglądał.
Kundelki nie oceniają, nie oczekują, po prostu kochają. Dla opiekunów tych zwierzaków to też idealny moment, aby wspólnie pielęgnować tę wyjątkową więź i podziękować za radość, którą wnoszą do naszego życia, zwłaszcza w dniu ich święta. I wszystkim tym kundelkom samych pysznych przysmaków życzę redakcja Ekspresu Republiki. A politycznych smaczków nie zabraknie w programie Dzisiaj, który rusza punktualnie o dziewiętnastej.
Opozycja przygotowuje się do wyborów. Marketing zamiast programu. Berlin sabotuje wysiłki Waszyngtonu.
Nasza ekspresowa lokomotywa zmienia maszynistę i już za chwilę powita Państwa Paulina Bilińska w Ekspresie Republiki Luz. Dobrego popołudnia.